Cześć kochani, przyjechałam do Niemiec po kalendarze adwentowe. Dzisiaj nowe miasto, Drezno, także będzie tutaj mnóstwo sklepów. Zobaczymy, co ciekawego i co kupię. I wchodzę teraz do pierwszej galerii i słuchajcie, pierwszy sklep, do którego tutaj przyszłam, jest to Rossmann. Tutaj zawsze ogromna ilość kalendarzy adwentowych, więc zaczynamy szukanko. I słuchajcie, jestem w Rossmannie, już wam pokazuję, jakie tutaj są kalendarzyki adwentowe. E, proszę bardzo, pierwszy to jest jakiś z przekąskami, orzeszkami i tak dalej. W ogóle taki słodziakowy, pandziakowy. Nawet nie wiem, co to jest w środku, ale pewnie do sprawdzenia. Z Isany, zobaczcie, taka choineczka z kulami do kąpieli. W ogóle pisaliście mi, że u nas mają się pojawić kalendarze adwentowe w Rossmannie i to mega ciekawe, ale zawsze w Niemczech jest o wiele więcej. Tutaj lamy. Revolution ja już otwieram na kanale, ale czy to był ten? Chyba tak, taki sam. E, ta Assam Beauty jest tutaj e, bardzo popularne, także tutaj mamy wersję makijażową oraz jest wersja również taka pielęgnacyjna. Zobaczcie, tutaj dosyć duża wartość kosmetyków. Jeżeli chodzi o inne kalendarze, to tak, Nivea to otwieram na kanale, Maybelline to też już kupiłam, to też się pojawiło na kanale, Essie również. Ten mnie w ogóle zaciekawił kalendarz fitness, no więc tutaj będą pewnie jakieś przekąski, białeczka i tak dalej. Tutaj jest z tymi musami, też na pewno je znacie, bo u nas normalnie są dostępne w Rossmannie, ale nie ma jakby tego kalendarza. Naprawdę są bardzo spoko przekąski z dobrym składem. Tutaj jakiś męski, ale nie widzę tego Isany, bo ja go tutaj, słuchajcie, szukam. Powitanie piesków. <laughs> Panda wącha. Sklep Douglas i zobaczcie, na wejściu już naprawdę ogromna wystawa kalendarzy adwentowych. Ten Rituals otwierałam. Tutaj, słuchajcie, jest luksusowy, ale to jest męski, więc luksusowy damski u mnie jest na kanale, ale on nie jest u nas w Douglasie dostępny. To było otwierane u mnie, a z takich nowości to widzę coś takiego. Spójrzcie, to jest pierwszy kalendarz. Douglas Exclusive znamy, tutaj Benefit też go otwierałam, Clinique jeszcze nie, ale zobaczcie, znalazłam tutaj też taki z aniołkami. Tutaj są te takie najtańsze, które też już są u mnie na kanale, ale mam dla Was hita. Tutaj jest kalendarz adwentowy z M A C Cosmetics. Wygląda naprawdę rewelacyjnie, więc y, chyba się na niego skuszę. W ogóle mam takie przemyślenie, że te perfumerie Douglas to są o wiele większe niż u nas. Tutaj spójrzcie, Art Deco kalendarz, tego jeszcze nie było, więc też na pewno pojawi się na kanale. Z takich nowości to na przykład szafa Kylie Jenner jest w Douglasie, ale zobaczcie, oni tutaj mają też takie swoje kosmetyki świąteczne, co w ogóle jest rewelacyjne i szkoda, że takich kosmetyków nie było w kalendarzu adwentowym. Kalendarz adwentowy teraz na polskiej stronie Douglasa można kupić. Ja go otwierałam u siebie, ale ściągałam go z zagranicy. Kolejne centrum handlowe, swoją drogą ogromne. Zaraz wybiorę się do Primarka, ale na początku odwiedzę drogerię, do której zawsze zaglądam po kalendarze adwentowe. Jest to Müller i tutaj mamy i kosmetyki, i zabawki, i książki. O kurcze, takiego wielkiego sklepu jak ten to jeszcze Nie widziałam. Tu jest jakaś kolejka? A nie, to dobra, do kasy można wejść. Trochę się zdziwiłam, bo ten sklep ma kilka pięter do tego, do którego ja zazwyczaj wchodziłam. Był również w galerii, ale było tylko jedno. Mega dużo ludzi, ale wchodzę na dół. Perfumerii, także wydaje mi się, że tu znajdę kalendarze. Gigantyczny ten sklep, naprawdę. Uuu. Spójrzcie, ogromniasty. Kalendarze adwentowe ze skarpetkami mnie prześladują, bo pierwsze <laughs> jakie zobaczyłam to właśnie te. E, więc nawet nie wiem, czy to nie był ten, który znajdował się w sklepie Nanu Nana. No to bierzemy oczywiście. Powiem wam, że trochę śmieszne. Kalendarze adwentowe zaraz przy wejściu do Primarka. Na co się zdecydować? <laughs> Tutaj coś takiego nowego za piętnaście euro. Zobaczcie, Aveo, czyli to jest marka własna Müller. Także ja go kupię. Nie mówię co w środku, nawet nie sprawdzam. Przechodzimy sobie dalej. Uuu, to mi się spodobało. Zobaczcie, biżuteria, ale ze sklepu Six. Kojarzycie ten sklep, no nie? Także to trzeba będzie wziąć. Art Deco widzieliśmy już wcześniej. E, Asam również. Tutaj ten e, najgorszy kalendarz adwentowy ever. sześćdziesiąt euro. Nie warte nawet pięć euro moim zdaniem. <laughs> Jeżeli nie oglądaliście filmu, to zobaczcie, bo jest po prostu jakiś dramat, jakieś koperty, nauki gotowania i tak dalej. L'Oreal był otwierany. Można go w Polsce normalnie dostać. Tutaj coś takiego. Magical Beauty. Hmm, hmm, hmm. Nie wiadomo co to jest. A dobra, ampułki. Więc ampułek nie chcemy, bo to jest nudne. Invisibobble, ja to kupiłam w Niemczech, ale jeszcze w sumie tego nie otworzyłam, więc dobrze, przypomniało mi to. Tu jeszcze jest Frozen. To wam pokazywałam. I słuchajcie, e, naturalne kosmetyki, ale siedem sztuk tylko. To są kosmetyki czy świece? Kosmetyki. Tak miałam, słuchajcie, moment zastanowienia. Ten kalendarz kupiłam, ale już się mylę, bo kilka otworzyłam na kanale z Catrice, ale chyba tego jeszcze nie koloru, bo tu jest wersji naprawdę wiele. Luksusowy z Lancome otwierałam, e, naprawdę super. To jest właśnie ten damski. Męskiego nie otwieram, dajcie znać, czy chcecie, żebym wam nagrała. A tutaj Bell. Ale chyba on u nas w Polsce jest dostępny, więc yy, powiem wam, że trochę tych kalendarzy, tak jak patrzę, mamy jednak w Polsce. Coraz bardziej ten rynek się rozwija, więc spoko. Tutaj taka śmieszna choinka ze skarpetek. Tutaj są kalendarze jedzeniowe. Zobaczcie, takie pralinki. On jest dość tani, bo za cztery euro, za dziesięć euro mamy z Ferrero. Kalendarz z Linda i zobaczcie, nawet na promocji, więc promocję lubimy. Tutaj też jakieś kupony, pięć euro można znaleźć. A to jest wegański bio kalendarz adwentowy, więc coś dla mnie. A jestem ciekawa, czy to są same czekoladki, czy coś jeszcze więcej innego. E, tutaj za dziewięć euro.
I tutaj dość ciekawe kalendarze adwentowe, ten mi się spodobał, bo tutaj mamy takie zdrowe szoty właśnie z imbirem, z kurkumą, z mango, z limotką, więc limotką, limetką. <laughs> E, więc chyba go wezmę na vlogmasy. Tutaj spółka, kalendarz adwentowy z herbatkami i kolejny z herbatkami mamy taki. Tutaj ten sklep to mi się podoba, zobaczcie. Cała alejka świątecznych kalendarzy. To są jakieś z Lindta, zaraz się im przyjrzymy, ale poszukam czegoś ciekawszego. Tutaj z Ritter Sport, to już widziałam, ale to jakie... O, to jest ten bezglutenowy, ta firma z Har, stąd mąki kupujemy, jakieś komunikaty. Tu chyba jakieś batony? Surprise, no spoko. Dobrze, <laughs> kochani, głowa mnie boli, tyle tego wszystkiego tu. Tutaj mamy taki z gwiazdką kalendarzyk adwentowy, jedzeniowy. W ogóle fajne zestawy, na przykład te choinki, Toblerone. I lecimy, słuchajcie, dalej, ale fajna chatka z piernika. Tutaj za winklem powinny być jakieś kolejne kalendarze. O, nawet pani ogląda. <laughs> Jajeczko, kalendarz. Zawsze był fajny, miałam go. Tutaj jest też taki domek z Milki. Zobaczcie. Naprawdę super świąteczny sklep to jest. Wegański, czekoladkowy. W ogóle zobaczcie, jakie grafiki tutaj mamy. Fajne. U, dobra, ale to są zwykłe czekoladki, więc szukamy czegoś innego. Zobaczyłam, że z Haribo. To jest chyba jakiś inny, bo tak jak co roku oglądałam Haribo kalendarze adwentowe, to były takie same, więc możemy tutaj zerknąć. Mamy tutaj takie malutkie saszetki i również mała. No i obok znajduje się kalendarz kinderowy. Taki domek. Z Milki ile kalendarzy. Bałwanek. Taki Mikołajek. Wow. I jeszcze coś takiego. Tutaj jest Milka Oreo. I jeszcze taki. Hardkorowo. Ile oni tego narobili? Ten z Lindta, bardzo ładny wieniec, mi się podoba. Serduszka. E, czyli to są po prostu takie podwójne kalendarze adwentowe. Jeden dla siebie bierzemy, drugi komuś możemy podarować. To jest coś takiego, a tu w ogóle spójrzcie. Takiego kalendarza to ja jeszcze nie widziałam. No i z Lindta mamy taki czerwony i niebieski. Czyli co, najwięcej kalendarzy adwentowych jedzeniowych z Lindta się pojawiło. Tutaj mamy taką budowlę, sanie. Jeszcze ten jaki ogromny, o, ten jest naprawdę duży. Tutaj takie misiaczki. Taki podobny chyba już był. W sumie też kojarzę tą e, grafikę taką czarno-kolorową Santa. Więc no, jak widzicie, największy wybór to jednak jest słodyczowych. Merci, proszę bardzo, kalendarze adwentowe, nawet dwa różne. Z Mozarta. Mamy tu kalendarzyki.
Uff, nic tylko jest słodycze, a ja szukam czegoś innego. Coś takiego, wiecie, nietypowego. Najbardziej słodziakowy sklep to Claire's. Spójrzcie w ogóle na takie zeszyciki. <laughs> Pandziucha, śmieszne to, co? Takie śmiesznostki. Wiecie, czego tutaj szukam? Kalendarzy adwentowych, ale niestety nie widzę. Case'y na telefon też jest bardzo dużo. Wszystko i nic. O! Mówię o kalendarzu adwentowym. No i mam. Ale to jest y, z paznokciami. Więc raczej nie sądzę, że takie sztuczne paznokcie ja bym chciała nakładać. Dobra, jednak nie są to paznokcie. Spójrzcie, są lakiery, jakieś takie dżety, ozdoby. Ale chyba się na niego nie skuszę. Nie wydaje mi się, żeby był jakiś mega taki cool do otwierania. Więc szukamy innych. To jest po prostu najbardziej uroczy sklep świata. Żele antybakteryjne. Pandziucha, tutaj takie świąteczne. Też fajne. Reniferki. A mnie, moi drodzy, wszędzie prześladuje panda, więc panda sushi jest. I panda też jest razem z nami na wycieczce. W ogóle bardzo dużo piesów tutaj w tym centrum handlowym jest. O, zobaczcie, na przykład tutaj jeden siedzi, a drugi schowany. Tutaj sklep Depot, który bardzo lubię. Mają przepiękne ozdoby. Już widzę, że mocno świątecznie. Spójrzcie, ile akcesoriów, jeżeli chcielibyście stworzyć swój własny wieniec. Tutaj ta wystawa cudnie wygląda. Choineczka, ale mamy też dużo jelonków, reniferków. Tutaj to są już naprawdę totalne święta, dziadeczki do orzechów. Takie klasyczne, drewniane. W sumie nie widziałam jeszcze takich, zawsze są kolorowe. To już tak nie świątecznie, ale wpadł mi w oko taki oto kominek. Słuchajcie, tutaj sobie wkładamy oczywiście wosk. Tutaj świeczkę, tea lighta, podgrzewacz. Mega fajnie. No i jeszcze ta miseczka zdejmowana, więc fajnie się to będzie oczyszczać. Z takich słodziaków świątecznych to są gumki do ścierania. <laughs> Wyglądają trochę jak słodycze. Tu kalendarz adwentowy do własnoręcznego wypełnienia, właśnie taki domek, chatka z piernika. Przepiękne kubki, ale też są takie już bardziej świąteczne z Mikołajkami. I kolejne kalendarzyki adwentowe. Tutaj też taki fajny pomysł, jak można samemu zrobić. Zobaczcie, tutaj po prostu jest przyszyty materiał i oto sznureczkiem sobie na haczyk zawiązujemy. Spoko pomysł, co? Nieświąteczny, ale bardzo mi się spodobał ten dzbanuszek z filiżanką. Pięknie wygląda. Weszłam sobie, słuchajcie, do Guessa i zobaczyłam na wystawie taki fajny komplet. Stanik sportowy, leginsy oraz kurtka. Zaraz zobaczę, jak to będzie razem wyglądało, bo na manekinie było spoczy. Także mogę wam się pokazać, jak wyglądam. Leginsiki.
Topik i kurteczka. Nie wiem, czy nie za dużo to. W sumie to nie jest content kalendarzowy, ale musiałam wam pokazać, bo podoba mi się ten set. Nanu Nana, ten sklep, słuchajcie, mam nawet we Wrocławiu. Tutaj jest mnóstwo ozdób, ale pisaliście mi, że w Niemczech, w tym sklepie jest dostępny kalendarz adwentowy i podobno fajny, więc idę go szukać. Tu jest jakiś z czekoladkami, ale to nie ten, to nie po niego tutaj przyszłam. Wiecie co, szukałam tam kalendarza adwentowego ze skarpetkami, natomiast wygląda to tak, że może w sklepie internetowym one są dostępne, a stacjonarnie nie bardzo. I odwiedzam Primarka. Zobaczymy, co tutaj ciekawego, może coś świątecznego, a może będą kalendarze. Tutaj śliczne kompleciki, sweterek i spódniczka, fajnie to wygląda naprawdę ładnie. Powiem wam, że zakochałam się w tym komplecie, tym brokatowym. Jak to wygląda w ogóle? Sztos. Wow. Mega. Jak ja to chcę. Chyba mocno. Słuchajcie, tak mi się spodobały te spodnie, że po prostu poszłam z panami gadać, żeby mi z manekinów zdjęli. I zdjęli, więc musi to być mój rozmiar. <laughs> Totalnie. <laughs> Pośmiane, pośmiane, ale przede mną dział kosmetyczny, więc może, może tutaj jakieś kalendarze znajdziemy. Na pewno są świąteczne zestawy, jak widzicie, tutaj mamy takie makijażowe, bombeczki z żelami pod prysznic. A tu co jest? Uuu, jakieś takie pudełka niespodzianki, być może to wezmę. I zobaczcie, znalazłam tutaj kalendarz adwentowy, ale kurczę, jakiś taki otworzony. Nie wiem, czy go brać, bo nie widzę go więcej dalej. To są same zestawy adwentowe, yy, prezentowe. Ale słodziaki, zobaczcie, tutaj jest, słuchajcie, dział piesowy. Dla pieska kalendarz adwentowy dwunastodniowy, cudne. Tutaj mamy nawet yy, skarpety dla nich w kształcie kości. Hit. To chyba nie dla psa, tak mi się wydaje, że nie. Ale tutaj kolejny psiarski dział. O kurczaczki, chyba coś będzie zakupione. Ale outfit. Ojej, jakie słodkie. Jeszcze są, słuchajcie, choineczki takie. Cudziki po prostu. Dla pieska opaska na uszy. Piżamka dla pieska. No, wzdycham. Co tu się wydarzyło? Jakie słodkie. Mega mi się, słuchajcie, spodobały te neonkowe kolory. Tylko tutaj troszeczkę to przekłamuję. Jest taka limonka, sztruksowa koszula oraz spódnica do tego. Koszula jest bardzo oversize, także zaraz sobie pomierzę. W ogóle podobał mi się ten sweter, ale jest tak sztuczny w dotyku. Tymczasem ja w przymierzalni w Primarku. Hashtag jak żyć. Ze trzydzieści rzeczy tu mam do mierzenia. Także kochani, oto jest ten komplet, o który tak walczyłam. <laughs> Nie no, po prostu poprosiłam, panowie mi ściągnęli. Także on ma tutaj naprawdę rewelacyjne te cekiny.
Fajnie to wygląda. Nie wiem, gdzie to założę, ale znajdę taką okazję na bank, bo super, fajnie się z tym czuję. Kolejny komplecik sztosowo wygląda, ale powiem wam, że mam taki problem w tym sklepie, że tak, ja noszę rozmiar dziesiątkę na dole, a jest tak, albo ósemka, albo dwunastka. Ja się zastanawiam, czy brać mniejszy, czy większy. Tutaj z kolei ta góra to też jest jakaś wielka, ale spoko to wygląda. Ja pierdzielę, ale ładne ciuchy, zrobię za duży zakup. Ja w ogóle mam jakąś fazę na te komplety. Zobaczcie, to jest właśnie taki sztruksowy materiał, ale sztos to wygląda. Dobrze, że mam mało czasu w tym sklepie, bo wykupiłabym chyba cały, aczkolwiek jestem zdziwiona, bo w Primarku zazwyczaj dużych zakupów to ja nie robię. Kolejny komplecik, słuchajcie, powiem wam, że mam takiego hita, jestem z mamą na zakupach i jej się praktycznie nic nie podoba, co ja mierzę, ale ja jestem zachwycona. Tutaj, słuchajcie, jest taki bardzo przyjemniutki, ale zamszowy materiał. Był też w różowym kolorze, natomiast jakby tego różu mam bardzo dużo i wydaje mi się, że ten niebieski też do mnie pasuje, także nie wiem, to też wiadomo, nie trzeba nosić tego wszystkiego razem, ale zakupy w Primarze dzisiaj wjechałam na propsie. Przede mną drogeria D M, już trochę po ciemku, ale myślę, że ogarniemy tutaj jakieś kalendarzyki nowe. Także jak widzicie, dosyć, dosyć sporo jest tutaj kalendarzy adwentowych. Część z nich otwierałam, na przykład ten Alverde, ale tutaj mamy jakieś jedzonko wegańskie bio z knajpa. Co jeszcze nowego? Tutaj coś jedzeniowego na sto procent. Weleda, ten Asam Beauty, który już widzieliśmy. Tutaj taki jakiś dziecięcy. Słuchajcie, przejdźmy na drugą stronę. Jedzonko mogli. Uuu, nie znam tego. Będę jeść. Będę po prostu na vlogmasach chyba dużo jeść. <laughs> Tak będzie, ale zdrowych rzeczy. To na pewno poradzimy sobie. O, zobaczcie, nawet Neonail jest tutaj dostępny. Ciekawie. Moja babuszka. Te soczki to naprawdę są śmieszne. Tylko tak troszeczkę to rozwalone. Może nie, zobaczymy. Dla piesów, no właśnie, pieso musi mieć swój kalendarz adwentowy, także coś tutaj zaraz wybierzemy. Tu się jeszcze jakieś ukrywają. Zobaczcie, nawet można sobie takie drewniane kupić numerki. Chciałabym, słuchajcie, wam więcej ponagrywać, ale troszeczkę ciemność mnie złapała, także widzicie tutaj koszyczek e, zakupy z D M u jadą do bagażnika. Pojawiłam się w drugim Rossmannie, ale dalej nie ma tego kalendarza z Isany z kosmetykami, tylko te kule. Jestem trochę zdziwiona, może był po prostu fajny i się szybko wyprzedał, ale znalazłam kilka nowych, więc je kupuję i po prostu w domu wam na spokojnie pokażę. Pozdro ze stacji, czas na tankowanie. Jeszcze słuchajcie, tak na szybko wpadłam do sklepu. Tutaj o dwudziestej w ogóle wszystko się zamyka, ale udało mi się zdążyć. Zjadłam, e, byłam w Kaufie, kupiłam sobie sałateczkę, na szybciutko zjadłam, zatankowałam. E, no też jakby pytania są, w jakim języku to ogarniam. Kilka znam liczb, tak, więc tankowałam przy ósemce.
Zapłaciłam, powiedziałam acht. <laughs> Halu, acht, danke, tschüss i tyle. Dobra, <laughs> wracam do domu. Dwie i pół godzinki mnie czeka. Dojechałam już do Wrocka, mogę Wam pokazać część moich kalendarzy adwentowych. Reszta jest jeszcze w środku na siedzeniach. Czy poszalałam? To chyba szczerze jest mało powiedziane, także jaram się. Dojechałam już do Wrocławia, nie było mnie jakieś dwanaście godzin poza domem, w tym pięć sześć godzin w samochodzie. To właśnie w zależności od tego, jaka jest droga, czy są jakieś wypadki, czy jest spokojnie. E, takie dwie i pół, trzy godziny właśnie zajmuje mi dojechanie do Drezna. Byłam tam pierwszy raz, chciałam sobie zobaczyć miasto. Spodobało mi się, aczkolwiek na same zakupy to wiadomo, że przyjeżdżałabym gdzieś bliżej, ale udało mi się kupić kilka fajnych rzeczy w Primarku, z ciuchów, co w sumie mnie nawet zaskoczyło. Chciałam bardzo do Rossmanna, jednak tamtych kalendarzy nie było aż tyle, ile widziałam na stronie internetowej u nich, także no ale jeżeli jesteście ciekawi, jakie konkretnie kalendarze adwentowe kupiłam, to y, nagram Wam taki oddzielny odcinek. Naprawdę jest tam taki miszmasz i kosmetyki, jedzenia, jakieś akcesoria, gadżety, y, dodatki, więc y, będzie się działo. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli, słuchajcie, obejrzeliście odcinek do końca i macie ochotę napisać komentarz, zapraszam do napisania kalendarz. Zobaczymy, kto uważnie oglądał. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Przypominam, że codziennie nowe odcinki pojawiają się na kanale. Pa, pa!